Witajcie na naszym kanale, jestem z Krzysztofem.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o płacy minimalnej. Krzysztof, co tam się zmieniło?
A płaca minimalna, tak w ogóle płaca, ulubiony temat pracowników, tak myślę, no zmieniło się właściwie niewiele tak naprawdę teraz, no bo było 4242, jest 4300, kolokwialnie mówiąc szału nie ma, ale zawsze to jest około 40 zł na rękę dla pracownika, także ja sobie przekalkulowałem, około 40 zł więcej na konto. Dla pracodawcy no jest to troszeczkę jednak inna kwota, bo koszt jak gdyby państwo, pracownicy dostajecie 40 zł więcej, natomiast koszt dla pracodawcy wraz z ZUS-em to jest 70 zł. Czyli jeżeli 10 pracowników mamy i mamy minimalną podniesioną, to jest 700 zł miesięcznie koszt dla pracodawcy, razy 6 tutaj miesięcy do końca roku, no to jest 4200 zł. Także 4 dychy dla pracownika, 7 dych niestety dla pracodawcy koszt. Tak to wygląda. No oczywiście co? Wzrasta stawka <clears throat> godzinowa umowy zlecenia. Było 27,70, będzie 28,10. No i to właściwie, jeżeli by było minimalną, to jest wszystko tak, to jest tak z takiego płaskiego punktu widzenia. Natomiast zmiana minimalnej rodzi tutaj różne inne ciekawe kwestie, ponieważ od płacy minimalnej mamy również wyliczane godziny nocne, tak zwane 20% od stawki godzinowej minimalnej za dany miesiąc, więc tu oczywiście płaca za godziny nocne również wzrośnie. Co istotne, wzrasta tak zwana stawka minimalna zasiłku chorobowego, bo hipotetycznie naliczamy tutaj zasiłek chorobowy czy wynagrodzenie chorobowe jako średnią z 12 miesięcy. No jeżeli mieliśmy tą minimalną, no to nie możemy wziąć sobie średniej z minimalnej z 12 miesięcy, tylko musimy już pilnować się bieżącej minimalnej. Także ta stawka minimalna dla osób przebywających na zwolnieniach chorobowych też wzrośnie. No oczywiście w przypadku pracowników godzinowych i stawek urlopowych też pilnujemy, no bo wiadomo, że za urlop pracownik nie może dostać mniej niż by pracował, także też istotna jest tutaj w tej kwestii. Co tam jeszcze? Myślę, że warto również wspomnieć o potrąceniach komorniczych, bo minimalna wzrosła, w związku z tym komornik też nam może mniej, też ma wpływ jak najbardziej, też nam może mniej zabrać z naszego wynagrodzenia.
To też ma wpływ.
No i co? Także dużo tematów takich pobocznych, jedna drobna zmiana, tak jak mówię, 58 zł brutto, natomiast dużo składowych, dużo, dużo wątków, które są z tym związane, no i które trzeba obsługiwać, które trzeba pilnować.
Ułatwiajcie sobie oczywiście pracę, korzystając z programu online 360 kadry i płace, bo to jednak, zwłaszcza kiedy ma się większą ilość pracowników, to tej pracy jest naprawdę dużo w tych działach.
No tak. Trzeba pilnować, tak jak mówię, wielu wątków, co za Was właściwie wykonuje program. Jesteście tylko od analizy i sprawdzacie, jak to się rzeczywiście kształtuje. Warto tutaj zaufać i oszczędzić sobie troszeczkę czasu.
Także jeśli nie macie jeszcze konta, to zapraszamy do zakładania, bo do dwóch pracowników, pamiętajcie, jest bezpłatny program, więc daje Wam to szansę, żeby na spokojnie sobie zobaczyć wszystkie funkcjonalności. Będziemy o tym jeszcze wielokrotnie przypominać, a jeśli macie już konto w 360 Księgowość, to wystarczy, że się zalogujecie na te same dane i już możecie sobie działać. Warto, zapraszamy i zapraszamy na kolejne filmy. Subskrybujcie nas.
Polecamy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Dziękuję, Krzysztof.
Dziękuję, Agnieszko.